Dzień dobry, zaczynamy nowy dział. Pierwszy temat siódmego działu: życie w wodzie. Zapisz sobie temat i cele. Zobaczymy, czym jest opór wody, jak zmienia się temperatura w środowisku wodnym i jakie warunki świetlne mamy w wodzie. Wciśnij pauzę, zapisz cele. O, na tej fotografii przedstawiłam zwierzaki, abyście pomyśleli, jak środowisko wodne działa na organizmy, jak kształt ciała zwierząt umożliwia bądź uniemożliwia poruszanie się. No i właśnie, opływowy kształt ciała umożliwia szybkie przemieszczanie się. Tak samo płetwy i śluz, którym pokryte są zwierzęta w wodzie. Więc wiadomo, że taka foka będzie szybciej przemieszczać się w wodzie niż krowa. Ale wy też na pewno nieraz pływaliście i wiecie, że gdybyście mieli pokonać dany dystans na powierzchni lub w wodzie, to w wodzie zajęłoby wam to więcej czasu, ponieważ właśnie woda stawia opór. Ryby w specyficzny sposób przystosowały się do życia w wodzie. Mają opływowy kształt ciała i powierzchnia ciała ich jest gładka, pokryta łuskami i śluzem. Narządem ruchu są płetwy, oddychają skrzelami, którymi pobierają rozpuszczony w wodzie tlen. Linia naboczna służy do orientacji. I ryby mają słaby wzrok, no bo gęstość wody jest większa niż powietrza, więc tutaj ten wzrok nie jest istotny. Szary grzbiet pomaga ukryć się przed rybożernymi ptakami. Jasny brzuch chroni przed drapieżnikami czatującymi przy dnie. Rośliny wodne również przystosowane są do tego środowiska. Są elastyczne, mają takie postrzępione liście, delikatne, no bo one poddają się ruchom wody, falowaniu. Tak, tutaj dla przykładu pokazałam Wam różę i wyobraźcie sobie, jak taka róża zachowywałaby się w wodzie. No po prostu łodyga zostałaby złamana, natomiast tutaj ta moczarka pięknie się wygina, tak jak ją fale, tak jak ją woda kieruje.
Plankton to są drobne organizmy swobodnie unoszące się w toni wodnej. Tutaj mamy rozmaite organizmy, na przykład rozwielitki. Tlen w wodzie jest mniej niż w powietrzu i niektóre organizmy, które żyją, rozmnażają się w wodzie, pobierają tlen z powietrza, wynurzając się, na przykład delfiny czy wieloryby. Tam, gdzie woda jest zimniejsza, tlenu jest więcej. W warstwie powierzchniowej również jest go więcej, bo tam występują rośliny, które przeprowadzają proces fotosyntezy. Temperatura wody. Woda ogrzewa się wolniej niż powietrze. Na pewno byliście na plaży w upalny dzień i wtedy właśnie przyjemnie jest wejść do wody, która nas chłodzi. Czasem piasek jest tak nagrzany, że nie da się po nim chodzić, no ale wieczorem właśnie woda oddaje ciepło. Czasem gdybyśmy jeszcze pływali, to byłoby nam cieplej w wodzie niż po wyjściu na ląd, bo woda właśnie wolniej oddaje ciepło. Wahania w środowisku wodnym temperatury są małe. Gdy na lądzie na przykład mamy w upalny dzień 25-30 stopni, przyjdzie burza, no to temperatura obniży się drastycznie. A w wodzie takich wahań nie byłoby. Gdy woda miałaby 20 stopni, no to po burzy dalej miałaby tam 20 czy 19 stopni. I stała temperatura przy dnie 4 stopnie, czy to zimą, czy latem, co widać na tym wykresie. Dla roślin bardzo ważne jest światło. Tylko w jego obecności mogą przeprowadzać fotosyntezę, czyli wytwarzać pokarm. I tutaj właśnie nasłonecznienie. Więc z tego powodu rośliny nie występują w strefie przydennej, w głębokich jeziorach. Tam, gdzie właśnie promienie słoneczne nie docierają. Myślę, że z ćwiczeniami również nie będziecie mieli problemu. Tutaj macie 3 krótkie zadania w swoich ćwiczeniach, więc proszę sobie wykonać jako zadanie domowe, jak zawsze, ćwiczenia. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.